Do kanału Zwrot na skarb.
No i siemaneczko, moi drodzy widzowie, jak widzicie, nos się jeszcze goi, dlatego ryj jest raczej niewyjściowy, więc w dniu dzisiejszym będę raczej tylko i wyłącznie waszym narratorem. A czego będzie dotyczył dzień dzisiejszy? A właściwie dzisiejszy odcinek, który już muszę przyznać, że jest trochę wyczekiwany, bo się troszeczkę ociągam z tymi odcinkami na Zwrot na skarb, ale nadrobimy. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym wam przedstawić
Do kanału Zwrot na skarb.
pewną rodzinkę, słuchajcie. Pewną wyjątkową rodzinkę. Wyjątkową nie tylko dlatego, że to moi sąsiedzi, ale również dlatego, że tworzą campervana. No tak, tematycznie jest, ale niezwykłego, moi drodzy, bowiem tym campervanem, tym Fiatem? Fiatem, tak? Fiatem. Fiatem. Tym Fiatem, moi drodzy, będzie podróżowało siedmioro osób. Czajcie to? To praktycznie jak bus drużyny piłkarskiej. Wyjątkowe auto z wyjątkowymi ludźmi. No i tutaj mamy pierwszą osobę, którą możemy poznać. Jest to właściwie główny twórca. Jest to Łukasz.
Cześć, witam.
No i najważniejsza postać tego kanału, czyli inżynier budowy Tomek. Siema, Tomek.
Witam.
I powiedz mi, Łukaszu, co to jest w ogóle za baza? Przed czym my stoimy? I skąd w ogóle u ciebie pomysł?
Ba Baza jest to Fiat Ducato Maxi, sześć i pół metrowy.
Mhm. Okej.
E, campervaningiem zajmujemy się już około pięciu lat. Były te czwórki, no i trzeba coś większego zbudować. E, I przechodzimy na coś większego.
Coś większego. No tak, bo miałeś tę czwórkę, w sumie mega fajną.
Tak.
Teraz gdzieś pewnie się pojawiły wam zdjęcia tych wehikułów, bo to nie jedna. Ile w sumie u ciebie było te czwórek?
Osiem.
Osiem.
Przewinęło się osiem te czwórek przerobionych na campervany. E, to jest dziewiąty projekt. No i będzie już przystosowany do jazdy i do spania dla siedmiu osób. E, dwóch osób dorosłych i piątki dzieci w wieku jedenaście siedemnaście lat.
Czajcie to? A wy mówicie, że macie tę czwórkę i w trzy osoby za ciasno wam podróżować. No nic, to może pokażemy coś, na czym w sumie teraz stoimy, bo musicie wiedzieć, że projekt jest, jak słyszeliście, w trakcie budowy i moi drodzy, jest jeszcze jeden news.
Tak. W trakcie budowy, dokładnie.
Jest tworzony kanał. Link do kanału znajduje się w opisie, więc nawet nie muszę wam chyba mówić, żebyście wpadli. Głównym prowadzącym ten kanał będzie Tomek, więc jest to w ogóle ciekawa zajawka.
Zapraszam.
W dobie czasu, wiecie, jak się teraz dzieje na świecie i czym się interesuje młodzież. Znaleźć chłopaka z pasją, którego jara budowanie kamperów, podróżowanie kamperami, no to jest coś chyba wyjątkowego.
Zapraszam, nasze skromne progi.
No nie taki skromny, nie taki skromny, zobaczcie, tu już na start, pikowana skóra, mega fajny patent. Wy go znacie u mnie z y, łódki, a ja go znam od niego z te czwórki.
Tak. Ba- bardzo jest to przydatne, ponieważ jeżeli coś się zabrudzi, łatwo to zmyć.
<laughs>
Jest ciemne, nie widać aż tego brudu.
I ciężko to w sumie jest zadrzeć, bo nawet Borys przy tym latał i w sumie technicznie to też fajnie wychodziło.
Dokładnie.
No i jak to w ogóle ma wyglądać, panie drogi?
Tak jak widzimy, przedział dla czterech osób.
Mhm.
Jakieś półeczki, ładowarki do telefonów, co jest teraz niezbędne.
Mhm.
E, tu będzie jeszcze zrobiony stolik e, na tym trzpieniu.
Mhm. I tu ktoś śpi?
Nie, to będzie takie tylko do, do posiedzenia, tak, dokładnie.
Tu nikt nie śpi. To jest tylko transportowe. Do posiedzenia, no. Tak się kończy nasze posiedzenie.
Dokładnie, jak dzieci za... <laughs> U góry będzie nad tym przedziałem będzie łóżko dla dwóch dorosłych osób, czyli dla mnie i dla żony.
No. Mhm. Antresola. U.
Coś takiego, coś takiego.
Romantycznie jest.
E, tutaj na wejściu mamy półeczkę na buty, ponieważ przy siódemce osób jest zawsze problem z butami. Tutaj będziemy sobie chowali buty. Mała półeczka na moje trofea zlotowe. Tu będą wystawione jakieś
Tak, bowiem, przepraszam, że ci przerwę, bowiem ich możecie spotykać również na wszelakich zlotach kamperwanowych, vanlife'owych i innych o tej tematyce wcześniej.
głównie te czwórkowych, ale teraz może jak już te auto będzie, to też będziemy jeździli po innych zlotach.
Głównie, no. Mhm. Okej, no i tu śpią dwie osoby.
Także tak, może wejść do góry.
A gdzie pozostałe pięć? Wbijam już.
Tutaj tu będą spały sobie dwie osoby.
Nie wbijam. To jeszcze wam nie zdradzam, co jest.
Można powiedzieć, że wygodnie, bo szerokość tego łóżka będzie prawie sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt pięć.
Właśnie, ile tu jest?
No wysoko jest pięćdziesiąt pięć, także tu nie ma szału, ale
To tak jak walkowy u mnie, stary, że to kładziesz się i śpisz.
dokładnie.
Tam wiele możliwości ruchu nie ma, ale...
Tak, tak, tak. Ważne, żeby można się rozłożyć, a tam z podniesieniem to raczej nie będzie z tym problemu.
Ja. Mhm. I tuż obok łóżka, pod łóżkiem mówisz, opieram się o blat kuchenny.
Kuchenny jest mały, miał być większy, ale niestety musimy taki zrobić.
Okej. Okay. Okej.
Będzie tutaj tylko mały zlew, mały piecyk gazowy.
Mhm.
U góry będzie jedna półka na jakieś tam szpargały, kuchenka mikrofalowa i piekarnik.
Okej.
I pod spodem, pod blatem będzie zbiorniki na wody.
Okay. Aha, czyli tu będzie z tyłu będzie taka techniczna... W ogóle jak fajnie zrobione z kory.
Tak, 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 tak.
Zobaczcie. Mega sztos.
Żeby to trzeba jeszcze zalakierować, żeby to, to nie odpadało.
I z tyłu będą po prostu tam jakieś te, jakieś butle, zbiorniki i inne rzeczy.
Tak, tu będzie tak lodówka.
Okej.
Lodówka oczywiście to mała.
Ale to będzie otwierane w jakiś sposób, czy, czy jak?
Tak, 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 tak.
Okej.
To jest ta zwykła lodówka hotelowa, pięćdziesięciolitrowa, nie?
No, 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 no.
E, dalej będzie butla z gazem i za butlą z gazem będzie u góry będą baniaki.
Mhm. I ile litrów przewidujesz dla takiej drużyny?
E, jeden baniak trzydziestolitrowy e, z wodą czystą i jeden trzydziestolitrowy z szarą wodą.
Okej. Bo wy planujecie takie podróże ilodniowe.
To różnie.
Żeby ci zaraz nie napisali, gdzie siedem osób, trzydzieści litrów zbiornik. To też takie raczej krótsze trasy wybieracie, nie?
Nie, nie, tutaj my robiąc tę czwórkę nastawiałem się na jazdę na dziko. Robiłem też toaletę, miałem w tej czwórce, miałem tą wodę, a co się później okazało i tak cały czas jeździliśmy po kempingach.
Także tutaj na takie na dzikusa to mi się wydaje trzy cztery dni w zupełności wystarczają.
Nie masz takiego zużycia.
Wiadomo, są ludzie, którzy nie oszczędzają tej wody, a my tak troszeczkę to oszczędzamy, także nam w zupełności to starcza, nie?
Okej. No tak, przy tylu projektach myślę, że miałeś okazję sprawdzić, <laughs> jakie jest zapotrzebowanie u ciebie na zużycie.
Tak, dokładnie, nie? Przez sześć lat jazdy już wiem, co, yy, przez sześć lat już wiem, co potrzebuję i ile tego potrzebuję. Tutaj będzie toaleta.
Okej, i tu... Czyli tu stoimy w sumie przed brodzikiem, tak naprawdę, i, i kibelkiem.
Tak. Dokładnie. To będzie toaleta sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt.
Okej.
Yy, będzie toaleta yy, chemiczna. Yy, u góry nad... Yy, tak, dokładnie.
Czyli ta taka dwuczęściowa składana.
U góry będzie zbiornik trzydziestolitrowy z wodą. Będzie można wziąć, dokładnie, będzie można wziąć prysznic i będzie to prysznic grawitacyjny, że nie trzeba żadnych pompek.
Tutaj.
Będzie tylko słuchawka taka od prysznica, odkręcana i woda sama będzie leciała.
Okej.
I będzie mm, woda spuszczana pod auto, gdzie będzie podstawiony zbiornik na brudną wodę. I to wszystko, nie?
A teraz, moi drodzy, przejdziemy do tyłu, bo dalsze pokoje hotelowe znajdują się z tyłu, no bo jak na razie co? Jest siedem osób, a naliczyliśmy łóżko dla dwóch osób. Wszyscy razem chyba nie śpią. Idziemy zobaczyć, co tutaj wykminili. No dobra, czyli mówisz, że jak to będzie wtedy rozłożone to towarzystwo?
Łóżko e, będzie dla czterech osób. U góry będzie jedna osoba spała.
Okej.
Niżej, może z tej strony, kolejne piętro, drugie.
Okej.
E, i trzecie piętro, na którym będą, spał, będą spali chłopacy.
I trzeci.
Dwóch małych chłopaków, także tutaj się bez problemu zmieszczą, tak.
A dziewczyny u góry.
A tu jeszcze zostanie pod przedział.
To liczymy. To dla kogoś, kto... Tak.
Albo będzie niegrzeczny.
Okej. <laughs> Czyli taki areszt.
<laughs> Ale przedział na typu krzesła jakieś, jakiś stolik rozkładany.
Nie no, przy takiej dużej ilości osób warto już wymyślić miejsce aresztowe takie.
Tak. Czyli trzy piętra i cztery osoby będą tutaj spały na tym łóżku.
<laughs> Cztery osoby, plus dwie, to jest sześć.
Sześć i siu-, siódma, siódma osoba, to jest mój syn najstarszy, jego najlepsze miejsce zawsze było z przodu.
I gdzie ten trzeci? Na haku. No i tu jest gdzie się położyć.
Tu będzie, podłokietnik będzie do góry podnoszony, gąbka i z przodu e, najstarszy syn lubi, tu będzie miał swoją prywatność, bo nikt mu tam nie będzie zaglądał.
I wiadomo.
E, dużo osób, e, gdy pytałem się, czy ma ktoś kampera dla siedmiu osób, pukało się w głowę na bazie, na bazie do D M C trzy i pół tony.
No nie jest to takie standardowe.
Pukało się w głowę, chłopie, co ty, to jest niemożliwe. tysiąc pięćset ekspertów mówiło, że się nie wyrobisz. Ja po przeliczeniu wszystkiego w tym momencie auto waży, znaczy będzie ważyło po załadowaniu sprzętu, bo jestem na takim etapie, gdzie wszystko co kupuję, sprawdzam wagę, dodaję jeszcze do tej wagi sobie tam dobry kilogram Auto będzie ważyło dwa tysiące dziewięćset kilogramów. Zostaje nam jeszcze sześćset kilo dla rodziny.
To niedużo będziesz jadł.
Eee, także nie, rodzinę li-, prze-, e, przeważyliśmy.
Musisz się pilnować tam. Nie rodzinę, tylko ty. <laughs> Siebie musisz przeważyć.
Ja jestem szczuplutki, także rodzinę przeważyliśmy, mamy pięćset kilo, e, czyli zostaje nam jeszcze sto kilogramów na jakieś tam duperele.
<laughs> No to bajka.
Czyli wyrabiamy się w wadze. Dla osób, które chciałyby od razu pytać o wagę, to wyrabiamy się bez problemu.
Okej. I widzę, że zamontowałeś sobie kamerę cofania.
Tak.
No jest to niezbędne chyba przy takim urządzeniu, nie?
Bardzo przy, przy tak długim samochodzie, e, gdzie koło domu dzieci się kręcą, też zawsze przy cofaniu można sobie zobaczyć, czy z tyłu nikogo nie ma. Czy gdzieś...
Okej, masz też hak, widzę, wbity.
Tak, tak, jest.
Więc generalnie w razie czego zawsze...
E, nie, na chwilę nie planuję, e, na chwilę obecną nie planuję jakiejś przyczepki, czegoś, ale może jakiś orzeszek taki.
No ale kiedyś niewiadówka taka dodatkowo. To wiadomo, łóżko duże mają, więc...
Dokładnie, dokładnie, może pojeździmy chwilę, zobaczymy, czy nam odpowiada to wszystko, ta przestrzeń, ale jeżeli w te czwórce dawaliśmy radę, to tu już będzie, będziemy się ganiać po tym samochodzie.
Nie no, na bank. Widzicie, jakie ma opcje, także korki też nie są straszne. Tomek, powiedz mi, ile ty masz zajawkowiczu lat?
Em, lat mam trzynaście.
A ile ty się już tym jarasz wszystkim takimi kamperami? Bo ja w sumie odkąd pamiętam, jak ty biegasz, chodzisz i w ogóle to tak w sumie już ganiałeś przy tym wszystkim. Skąd fan?
Ja jestem od, od tych czwórek. Już tam pasję właśnie złapałem.
Czy przy tacie?
Przy z tatą ciągle coś.
Czyli w sumie generalnie po prostu jesteś fanatykiem po swoim ojcu podróżowania, kamperowania, takiego kempingu, tak?
Tak.
No to bajka. W sumie ja wam powiem po sobie, bo jestem akurat, tak się złożyło, że sąsiadem ich, to muszę wam przyznać, że akurat miałem okazję wielokrotnie podziwiać, jak Tomek gdzieś tam działał przy ojcu, montując szafki. No i ma chłop dryg, zresztą cała rodzina była ogarnięta. Dobra, widzę, że jesteśmy też już przy jakiejś kolejnej rzeczy i nie, nie chodzi mi o tą czachę, tylko co my tu mamy?
Podłączenie zewnętrzne prądu.
Czyli jesteś w sumie zabezpieczony jak w kamperze, każdy kemping.
Tak, dokładnie. Podłączam się i wszystko e, idzie na zewnętrznym podłączeniu. Cała elektryka.
Dobra, a powiedz, a jaki prąd tutaj właśnie, elektryka, jak już jesteśmy przy elektryce, co ty tu planujesz? Znaczy ja wiem, ale...
<laughs> Doskonale wiesz, że będzie tutaj założony panel czterystu watowy e, i do tego będzie podłączony akumulator dwieście amper.
Lifa po cztery, wiadomo.
Tak, dokładnie.
I M P P T, kontroler, nie?
Tak, do tego będzie przetwornica. Jeszcze nie wiem jaka, ale minimum z trzy i pół tysiąca watów, żeby dała radę pociągnąć tutaj mikrofalówkę, telewizor, bo jeszcze będzie duży telewizor trzydziestodwucalowy wyjeżdżany na, na zewnątrz.
E, I te wszystkie urządzenia typu pompki jakieś do wody i piekarnik. E, przy przetwornicy trzy tysiące, w T cztery miałem trzy tysiące watów, dawało to radę. E, I przy dużo mniejszym mam akumulatorze i przy dużo mniejszym panelu, czyli mam to przetestowane.
Tak, bo ty tam miałeś kiedyś, co to miałeś, sześćdziesiątkę? Setkę?
E, sto sześćdziesiąt watów panel, no i a, akumulator stówę, stówę i dawało to wtedy radę, ale wiadomo, jak już będzie dwieście i tego prądu też będzie dużo więcej z dużego panela, także
Tak? Ale akumulator jaki miałeś? Stuwa, bo to była. Nie, no nalajcie, to ja już po sobie powiem, no bo też mam tą dwusetę, też mam ten czterysta watów taką, y, solar, no to jakby w sezonie już tak od wiosny do...
mhm. Lodówka w sumie jest najważniejsza tutaj, ta, aczkolwiek ona dużo prądu nie bierze, bo to jest wartość około czterdzieści watów, także ona pewnie będzie na okrągło chodziła w sezonie, nie?
Właśnie nie bierze, bo ja też z nią jeździłem. Okej. Dobra, ale jesteśmy z tej strony, siedem osób, zacznie grzać słońce, przecież się nie będziecie kisić w środku. Planujesz jakiś namiot, markizę, jakąś dostawkę?
Nie, nie, nie. Oczywiście, markiza będzie założona trzy i pół metrowa, e, czyli będzie po, praktycznie po całości, po całej długości auta.
Okej. No to moi drodzy, trzy i pół metra, a na długość?
Mhm.
Na szerokość? Nie, szerokość to długość.
Ona się rozkłada do bodajże dwóch metrów.
<laughs> Na dwa metry.
Dokładnie nie wiem, ale około dwóch metrów się będzie rozkładała, nie?
Czyli gdzieś tak dotąd. E, to jeszcze potańczyć będzie się dało.
Będzie można. No. Duży stół będzie pod tą markizą.
Będzie można. Elegancko, wiadomo. <laughs>
<laughs> A dlaczego nie chcę robić? E, bo mógłbym zrobić miejsce do spania fotele, bo fotele są składane.
No tak.
Dlaczego nie chcę robić? Ponieważ wiemy z własnego doświadczenia, że wieczorami jak już dzieci pójdą spać, to można sobie posiedzieć. E, I czasami jest tak, że pada deszcz, e, albo jest już chłodno, to możemy sobie wejść tutaj i sobie tutaj posiedzieć. Dzieciaki sobie śpią albo się bawią w telefonach, a my sobie tutaj możemy posiedzieć, porozmawiać.
No tak. No i jak właśnie jesteśmy przy temacie zimno, to co wy tu kminicie? Będziecie się przytulać, kocami obkładać, ognisko palimy w środku, to co?
Też. <laughs> Ogólnie będą dwa źródła ciepła.
Tak?
Webasto, chińskie Webasto.
Webasto. Okej.
E, tu będzie, już jest, że tak powiem, pomieszczenie dla niego zrobione.
Fajnie, bo będziesz miał fajny dostęp też, żeby paliwo sobie wlewać bezpośrednio.
Tak, tak. O, paliwo będę z góry sobie wlewał.
A od góry. Fajnie.
Tak, bo zrobię tutaj otwór do korka i tu będzie wlewane paliwo.
Fajnie.
E, I z tej strony, jeszcze nie wiem z której, czy tu, czy na tej ścianie będzie piecyk trumy e, gazowy e, na takie, że tak powiem, zimowe wypady. Bo wiadomo, w zimę jak to z prądem, lepiej jechać na gazie.
No. No.
E, a
<laughs> A jak gaz to co? Jedenastka czy, czy zewnętrzna butla?
tak, tak, butla jedenastka. Nie, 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 tu będzie w środku duża butla i ona będzie też nam zasilała pie-, yy, kuchenkę, tak.
Nie no. Kuchenka. Spoko. A ile to pali to ustrojstwo, powiedz mi? Testowałeś już?
Szczerze nie, ale coś około dziesięciu litrów przy normalnej jeździe. To jest skrzynia sześciobiegowa, także samochód trzylitrowy diesel, sto sześćdziesiąt koni, także on nie ma tutaj jakiegoś mocnego obciążenia.
To jest dwa i pół? trzy litry.
Także te, te przy prędkości stu na godzinę takiej to jest w stanie zejść do dziewięciu do dziesięciu litrów.
No to ładnie, to tak ekonomicznie to jak mój kamper przy prędkości siedemdziesięciu.
No, dokładnie. No, no.
<laughs> Takie porównanie, jakbyście byli ciekawi, jeśli chodzi o kwestię spalania.
<laughs>
Nie, no jest fajne, ale rozkminiałeś też wcześniej poprzez inne auta, niekoniecznie Ducato, nie wiem, jakieś Peugeoty.
Tak. Nie, ogólnie byłem nastawiony na kampera.
Mhm.
Na kampera oryginalnego, ale po z pół roku, z pół roku, nie, właśnie nie.
No dużo przeróbek byś miał też, nie? Tam.
Bo jest możliwość przerobienia na siedem osób, takiego zwykłego kampera, takiego nawet jak ty masz.
Mhm.
Wstawienie z przodu ławki zamiast tego pojedynczego siedzenia i mamy trzy, trzy miejsca z przodu i z tyłu cztery.
A, i cztery z tyłu.
No.
No tak. Tylko noclegowo już ciężko, nie?
To już widziałem.
Stary, bo siedem osób w kam... No musiałbyś przerabiać, stary, no bo tam wiesz.
Ta alkowa jest, to by z dwie osoby weszły i tutaj po rozłożeniu jeszcze tylko, że ja widziałem inne rozwiązanie, że po drugiej stronie stołu rozkładanego łóżko jest też takie łóżko.
No dwie. I na dole dwie. W sumie tak. Mhm.
I to wtedy jakby się wszystko rozłożyło, to by było dużo, dużo miejsca do spania. E, jeździliśmy długo, no prawie pół roku jeździliśmy, szukaliśmy kampera jakiejś dobrej bazy za jakieś normalne, przyzwoite pieniądze, ale nie.
Nie.
W każdym coś było do robienia i to były ceny trzydzieści, trzydzieści, czterdzieści tysięcy, gdzie wyglądały na zdjęciach jak laleczki.
Tak. No niestety, te ceny są chore.
E, po wejściu do środka już było widać zacieki z dachu zewsząd, dokładnie.
Wilgoć.
I ten charakterystyczny zapach. E, także namówiłem żonę na busa e, i przerabianie tego. I w sumie teraz jesteśmy bardzo zadowoleni, bo zrobiłem tak, że każdy
Żona nie stoi za kamerą, żeby nie było, nie? <laughs> Że się tak mówi dobrze.
e, każde dziecko będzie miało swoje praktycznie łóżko, także nie będą, nie będą musiały.
No jakąś przestrzeń, żeby odpocząć, nie? Bo i tak przecież w, w busie nie będziecie siedzieć, nie?
No nie, nie, to jest tylko do wieczora, do spania i to wszystko, tak?
Praktycznie gdzie nie przyjedziecie, to... No dokładnie. I przejechania, no.
Tak. A nad jeziorem jest dużo więcej atrakcji jak siedzenie w busie.
Wiadomo, wiadomo.
<laughs>
No i moi drodzy, oszczędzę już wam na koniec mojej gęby, a oni się już nagadali. Ja was zapraszam bardzo serdecznie, jest w y, opisie i w komentarzach na samej górze będzie podpięty link do kanału tej całej ekipy. Tam z czasem będziecie mogli poznawać resztę, no bo tutaj mamy na razie dwóch przedstawicieli rodzinki. <clears throat>
Ponieważ jeszcze chciałbym powiedzieć, że będzie, będą filmiki z budowy całego auta, ponieważ auto będzie jeszcze całe rozbierane, bo tak jak widzieliście, nie jest ocieplone, elektryka nie jest położona, na razie robię tylko bryły.
Proszę bardzo. No właśnie, no właśnie.
E, po tym, jak już będzie wszystko gotowe, będzie on cały rozbierany, będzie ocieplany, e, będzie kładzona elektryka, bo LEDów będzie tutaj bardzo dużo, bo ja lubię LEDy, też będą R G B LEDy.
Dyskoteka.
E, także, e, mi się wydaje, że koniec kwietnia, mm, będę już, e, pogoda pozwoli, będę go wtedy rozbierał, e, i będą filmiki wstawiane od podstawy, e, od podstaw budowy.
<laughs> A czy ja mogę mieć jeden wniosek?
Tak.
O gumowe kanty ścian. To mój nos ma ten wniosek <laughs> generalnie.
Dobrze, no. <laughs> Wiem, do czego pijesz.
Nie, słuchajcie, moi drodzy.
Mam uszczelki takie właśnie narożne, nie ma problemu.
Szkoda by było już, nie? Już, już tak piękny nie jestem, a po co to jeszcze pogarszać? Moi drodzy, jak widzicie, mega pozytywna ekipa, a kanał będzie się rozwijał. Eee, no i to, co najbardziej lubicie, czyli budowa kampera, krok po kroku. Widzicie, on tu teraz robi zupełnie inaczej, bo większość ludzi gdzieś tam ma już tak, że idzie już po kolei i buduje. Tu ktoś przemyślał, że woli zrobić sobie bryłę, zobaczyć, czy to faktycznie podpasuje, a dopiero zacząć od, od zera budować go.
Tak. Mhm, mhm. Czy będzie, czy będzie miejsce w ogóle do chodzenia, do tego, bo pierwszy plan był inny.
Dokładnie.
E, łóżka miały być po drugiej stronie, ale gdy zrobiłem taki z papieru model tego wszystkiego w skali, to się okazało, że będzie bardzo mało miejsca do chodzenia, dlatego też to wszystko zostało jeszcze raz, no.
Gdzieś tańczyć trzeba.
<laughs> Będzie.
No i właśnie, tak se chodzę, chodzę, jeszcze wypatruję i zauważyliśmy, że jest cały czarny dach. I tak się zacząłem zastanawiać, czy... Czy wy będziecie...
Nie będzie grzało.
No właśnie, nie?
Pierwsze pytanie. <laughs> E, od środka będzie ocieplone, e, będzie izolacja, także nie powinno być.
<laughs>
E, z własnego doświadczenia, tak wiem, jak miałem w T cztery, cały dach był pomalowany na czarno. Miałem jeszcze na wysokim dachu w T cztery zrobiony boks dachowy, przerobiony na sypialnię. Też był czarny i dało radę wytrzymać w ciepłe dni.
Okej. No tak, w sumie racja.
Także tu o to się nie boję.
No i tu też się dowiedziałem w międzyczasie, że właśnie ten zbiornik, który będzie podwieszony, no to on nie będzie objęty izolacją, tak?
Pod samym...
I wtedy po prostu będzie sobie ściągał jeszcze z ciepła z dachu, więc...
Nie, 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 będzie... Gdzie jest toaleta, nie będzie izolacji, żeby to ciepełko sobie tam wlatywało i ogrzewało zbiornik, który praktycznie będzie dotykał dachu.
Mhm.
Jakoś tam jakaś przerwa będzie, tolerancja, ale on będzie praktycznie przy samym dachu, także to będzie nam grzało też wodę do kąpania.
Dobra, a jak jesteśmy przy izolacji, to jeszcze mam pytanie a propos wentylacji.
Mhm.
Kminisz coś?
Na pewno będzie w kuchni.
Bo tak patrzę, te okna nie otwierają się, nie?
E, nie, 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 nie.
One są sztywne.
Tu będzie, tu mamy gdzieś kuchnię, tu na pewno będzie jedna wentylacja.
No właśnie. Kratka, tak?
E, tak. E, I będę, nie wiem ile, czy jedno, czy dwa okna e, w tym korytarzu.
Mhm.
E, będzie jedno lub dwa okna.
Otwierane.
E, tak, ja tym się jakoś tam nie, nie oba...
A dach?
Okna dachowe. Ja mówię o oknie dachowym teraz, nie?
Okej. O, może moi drodzy, może komuś tam gdzieś zalega jakieś okno dachowe, może coś z wentylatorem, to dawajcie znać, pamiętajcie o nas.
O. Nie za duże tam. <laughs> E, aczkolwiek z naszego doświadczenia wiem, że rano jak jest ciepło, to się otwiera drzwi i...
Jest okej. Znaczy wiesz, pytałem pod tym kątem, bo zauważyłem w kamperze na przykład, że jak otwieram setę okno dachowe i otwieram jakiekolwiek inne okno, to robi mi się świetny przewiew i nawet w upale jakby w aucie jest mega komfortowo, naprawdę.
Tak. Mhm. Mhm. Przewiew, tak, tak, tak. Jest przyjemnie. No, no.
Więc to jest mega fajna sprawa.
Ja przez tyle lat, co jeździmy, zawsze z rana są otwierane boczne drzwi, tylne drzwi i fajny jest przewiew.
Jest git.
No.
No to cóż, cóż wam życzyć? Rozwoju kanału, budowania busa, a moich drogich, szanownych i wspaniałych widzów zapraszam na ten projekt. No i oczywiście na kanał,
Dziękujemy, pozdrawiamy.
gdzie będziecie mogli podziwiać. A tu będzie główny kamerzysta, on teraz później przejmuje całą pałeczkę. Także dzięki jeszcze raz za pokazanie kampera i do zobaczenia gdzieś na szosie. Piąteczka, cześć!